Dziękujemy ślicznie pani Amelii. Zapraszamy Marzenę Lewicką oraz Dariusza Wilczyńskiego na wykonanie piosenki finałowej dzisiejszego dnia dziewiątych spotkań z kulturą żydowską.
Drodzy Państwo,
Lekarz, a umie grać na fortepianie.
drodzy Państwo, mam nadzieję, że Państwo przyłączą się do wspólnego śpiewania, a piosenką finałową będzie Hewenu Shalom Alechem. Zaśpiewamy w czterech językach. Mam nadzieję, że Państwo y, będą chętni do nauczenia się. Pierwsza zwrotka oczywiście Hewenu Shalom Alechem i tak dalej, i tak dalej. Druga zwrotka będzie w języku polskim, a pokój niech będzie z nami, a pokój niech będzie z nami i tak dalej. Trzecia będzie w języku rosyjskim, a mir всегда будет z nami. Tak, tak, oczywiście. I ostatnia w języku niemieckim, Und sei der Frieden mit uns. To jest chyba najtrudniejsza zwrotka, ale myślę, że chmielnicka publiczność jest tak zdolna, że myślę, że nie będzie problemu. Hewenu shalom alechem, Hewenu shalom alechem, Hewenu shalom alechem, Hewenu shalom, shalom, shalom alechem. A teraz Państwo. Shalom alechem, Hewenu shalom alechem, Hewenu shalom alechem, Hewenu shalom, shalom, shalom alechem. A pokój niech będzie z nami, a pokój niech będzie z nami, a pokój niech będzie z nami. Hewenu shalom, shalom, shalom alechem. A pokój niech będzie z nami. Będzie z nami, a pokój niech będzie z nami. Hewenu shalom, shalom, shalom alechem. A mir всегда будет с нами, а мир всегда будет с нами, а мир всегда будет с нами. Hewenu shalom, shalom, shalom alechem. А мир Всегда будет с нами, а мир всегда будет с нами, мир всегда будет z nami. Hevenu shalom, shalom, shalom aleichem, sei der Frieden mit uns, und sei der Frieden mit uns, und sei der Frieden mit uns. Hevenu shalom, shalom, shalom aleichem, und sei der Frieden mit uns, und sei der Frieden mit uns, und sei der Frieden mit uns. Hevenu shalom, shalom, shalom aleichem. Drodzy Państwo, a teraz oddamy głos Państwu tylko i wyłącznie. Darku, damy Państwu szansę pokazania zdolności wokalnych. Jeszcze raz, drodzy Państwo, na samo zakończenie w języku polskim. A pokój niech będzie z nami. Myślę, że takie motto zabierzemy do domu. A pokój niech będzie z nami, a pokój niech będzie z nami, a pokój niech będzie z nami. Hevenu shalom, shalom, shalom aleichem. A pokój niech będzie z nami, pokój niech będzie z nami, a pokój niech będzie z nami. Hevenu shalom, shalom, shalom aleichem. Brawo!
Jeszcze ja pozwolę się tutaj wcisnąć między konferencjerów a mojego komendanta Iwanowa. Mam nadzieję, że, że mnie nie przysłonił choć trochę. Bardzo serdecznie chciałem podziękować tym wszystkim, którzy zaangażowali się w to dzieło. Dziękuję za takie, a nie inne owacje, które były w tych momentach, w których nawet nie spodziewaliśmy się, że będą. Jestem wam naprawdę bardzo wdzięczny. Zarówno dla, dla całego zespołu, zarówno dla dziewczyn tańczących w Kamenie, zarówno dla mojego zespołu. Bardzo serdecznie im dziękuję za czas prób i za to, że chcieli mnie jeszcze słuchać, mimo że niektórzy z nich są starsi. Dziękuję bardzo, dziękuję przede wszystkim organizatorom tegoż dnia, że pozwolili nam tutaj zagrać. I te podziękowania składam na ręce pana burmistrza.